Dzień dobry panom. Dzisiaj występuję jako przewodniczący Stowarzyszenia Uczciwość Marek Ciesielczyk i chciałem zabrać głos w sprawie, która bulwersuje od kilku dni cały Tarnów, a być może całą Polskę. Mianowicie chodzi o reportaż w Superwizjer w TVN24 zatytułowany Tarnowska mafia. Na pewno wszyscy zgodzimy się z jednym, możemy mieć różne zdania, różne odczucia, ale na pewno zgodzimy się z tym, że po tym reportażu, a następnie ukazał się podcast w telewizji TVN, było to w głównym wydaniu Faktów TVN, następnie było wczoraj w Uwadze po głównym wydaniu TVN, więc sprawa jest bardzo nagłośniona i w związku z tym, tak jak mówię, możemy się zgodzić, że na pewno ucierpiał na tym wizerunek naszego miasta Tarnowa. Ten wniosek jest niepodważalny, myślę. I w związku z tym ukazuje się wiele komentarzy w internecie, że miasto powinno coś zrobić, że władze powinny coś zrobić. Dzisiaj właśnie w radio RDN wypowiadał się nowy prezydent Tarnowa, pan Jakub Kwaśny, i ani słowem nie wspomniał o tej sprawie. W związku z tym, że zgadzamy się, że miasto powinno coś zrobić, chcieliśmy wykorzystać ustawę z 2014 roku o petycjach i jako Stowarzyszenie Uczciwość skierowaliśmy kilka petycji zarówno do Rady Miejskiej, jak i do Sejmu, a dokładniej mówiąc do marszałka, pana Hołowni, który jest szefem partii, do której należy jeden z bohaterów, pan Piotr Górnikiewicz, oraz do Komisji z Administracji Spraw Wewnętrznych i Komisji Obrony Narodowej, w których członkiem jest pan poseł Górnikiewicz. Natomiast do Rady Miejskiej skierowaliśmy dwie petycje. Jedna z nich dotyczy tejże sprawy. Ja nie będę tutaj czytał oczywiście tych petycji, rozdałem egzemplarze. One są sformalizowane na tyle, że są po prostu nudne do czytania. Natomiast istota tych petycji polega na tym, że domagamy się od Rady Miejskiej, aby podjęła uchwałę, apel w formie apelu do pana Hołowni, aby pan Hołownia i komisje, o których mówię, wykluczyli pana Górnikiewicza z Komisji Obrony Narodowej oraz Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych, jako że naszym zdaniem stanowi to, o czym mówił autor zresztą reportażu i później to mówił w podcaście, może to stanowić pewne zagrożenie nawet dla bezpieczeństwa państwa, zwłaszcza w obecnych czasach.
Więc profilaktycznie uważamy, że jednak pan Górnikiewicz nie powinien być w tych komisjach na podstawie materiałów, które widzieliśmy. Do Rady Miejskiej też skierowaliśmy petycję innego rodzaju, która dotyczy sprawy lokalnej, mianowicie uchwalenia wynagrodzenia prezydenta Jakuba Kwaśnego. Pani przewodnicząca Małgorzata Mękal zaproponowała najwyższe możliwe wynagrodzenie dla pana Kwaśnego w wysokości około 19 tysięcy złotych, natomiast my proponujemy, aby Rada podjęła uchwałę, przyznając panu Kwaśnemu najniższe możliwe wynagrodzenie, które wynosi brutto około 14 tysięcy złotych z groszami. Z dwóch bardzo prostych powodów. Nikt nie zatrudnia pracownika nowego i daje mu od razu najwyższe wynagrodzenie, bo nawet później mu podwyżki nie można dać, więc rzeczą logiczną jest, że jeżeli pan Kwaśny sprawdzi się na tym stanowisku, to wtedy powinien otrzymać podwyżkę. Natomiast na początku swojej działalności powinien zaczynać od poziomu najniższego. I powód numer dwa, fatalna sytuacja finansowa miasta. Jeżeli zaoszczędzimy te 4-5 tysięcy miesięcznie, ktoś może powiedzieć, że to jest mała suma, ale to rocznie robi 50-60 tysięcy złotych, a tyle potrzebują na przykład instytucje kultury i ciągle się upominają o takie pieniądze, a to doskonale wiem, bo byłem przewodniczącym Komisji Kultury. W związku z tym, jak mówię, te dwie petycje i co z tego wynika? Bo podejrzewam, że 99% ludzi nie wie, co to jest petycja, jak to się robi. Każdy obywatel może złożyć petycję do wszystkich organów, takich jak Rada Miasta, jak Sejm. I co jest ciekawe, nie jest to zwykły list. Jeżeli zachowana jest pewna forma, to wówczas Rada Miasta musi zająć się treścią tej petycji. Najpierw to bada Komisja Skarg, Wniosków i Petycji, a następnie to przechodzi na sesję i Rada Miejska podejmuje uchwałę. Albo się z tym zgadza, albo się nie zgadza, ale uchwałę musi podjąć. I bardzo jesteśmy ciekawi, czy Rada Miejska roztoczy swego rodzaju parasol ochronny nad tym wszystkim, czy też zajmie zdecydowane stanowisko takie jak my na przykład. W związku z tym oczekujemy na decyzję Komisji Skarg, której przewodzi pan Stanisław Klimek. Bardzo nas dziwi to, że nie zwołał komisji przed jutrzejszą sesją Rady Miejskiej. Ma co prawda jeszcze dużo czasu, ustawowo ma to zagwarantowane, ale mamy nadzieję, że nie zwoła tej komisji w czasie wakacji. A to jest oczywiście możliwe, <laughs> żeby w jakiś sposób zatuszować cały ten wymiar obecny. Mam nadzieję, że się mylę, że jednak ta sprawa będzie rozstrzygnięta przed wakacjami. W związku z tym, że skierowaliśmy także petycję do pana Hołowni, jak powiedziałem, do dwóch komisji, Oczekujemy odpowiedzi i to też jest ustawowo zagwarantowane, że Sejm musi zająć się tą sprawą. I albo pan Górnikiewicz zostanie wykluczony z tych dwóch komisji, czyli Komisji Obrony Narodowej, Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych. Proszę zwrócić uwagę, że we wczorajszym podcaście, który trwał ponad 40 minut, pan Kittel, autor tego reportażu, bardzo wyraźnie też się odniósł do członkostwa pana Górnikiewicza w Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych. Nawet sugerował, że być może tutaj chodzi o to, kto będzie mianowany komendantem policji w Tarnowie. No ale to jest przypuszczenie autora tego reportażu. Obydwaj panowie zajęli stanowisko, jak państwo wiecie, zarówno pan Górnikiewicz wystosował list, w którym się tłumaczy, jak i Góral, to jest pseudonim pana, o którym mowa. Przypominam, że Góral to osoba skazana na 13 lat więzienia za udział w morderstwie, egzekucji mafijnej, jak to określił pan Kittel. I co dalej? Co dalej? Jak się zachowa miasto? I czy będzie dalszy ciąg medialny tej sprawy? Z tego, co wiadomo mi, są cztery powody, dla których należy przypuszczać, że ta sprawa dopiero się rozkręca, że tak powiem. Po pierwsze, są informacje, że prawdopodobnie odgrzebana, że tak powiem kolokwialnie, zostanie sprawa gangu samochodowego tarnowsko-nowosądecko-krakowskiego, który w drugiej połowie lat 90. kradł samochody w Niemczech i rejestrował je w Tarnowie. Tu chodzi o Wydział Komunikacji. Były wówczas w drugiej połowie lat 90. osoby skazane za to i być może tutaj autorzy tego reportażu nawiążą do tego gangu, który wówczas działał pod koniec lat 90. Pojawili się nowi świadkowie, ludzie, którzy chcą zeznawać na temat całej tej sprawy i z tego, co mi wiadomo, to dosyć interesujący świadkowie, no ale o tym przekonamy się w najbliższym czasie. No na pewno będzie dużą stratą wizerunkową dla Tarnowa, kiedy dziennikarze zaczną nawiązywać do przeszłości naszej niedawnej, to znaczy skazania samorządowca prezydenta miasta Tarnowa, pana Ścigały, za korupcję. No i zobaczymy też, to jest istotne, jaka będzie reakcja samorządu tarnowskiego, władz tarnowskich, mediów także, czy to nam pomoże, czy nam zaszkodzi.
Jak powiedziałem, przekazałem Państwu już te dwie petycje. No i chcę Państwu jeszcze powiedzieć, że chcę Panu powiedzieć, że pan Górnikiewicz przysłał mi wczoraj SMS-a, ponieważ ja go też zaprosiłem na tę konferencję, bo chciałem, aby on zaprezentował swoje stanowisko, ponieważ uważam, że to by było uczciwe, jest to uczciwe, żeby obydwie strony tutaj się wypowiedziały, ta krytycznie nastawiona i ta druga. I pan Górnikiewicz napisał mi, że się pojawi, no niestety jak widać nie przyszedł. Ubolewam z tego powodu, bo liczyłem na to, że będziemy mogli jakoś porozmawiać na ten temat bezpośrednio. Jeżeli ktokolwiek z Państwa widział te zdjęcia, które zostały zaprezentowane w reportażu, a one są z Facebooka pana tego Górala, to myślę, że no żaden człowiek przy zdrowych zmysłach nie doszedłby do wniosku, że są to przypadkowo wykonane zdjęcia. Absolutnie te zdjęcia z kilku lat wskazują na dość bliskie relacje posła Górnikiewicza z Góralem. I w związku z tym no, odbiorcy tego reportażu mogliby się, jak sądzę, mogą się zgodzić z tezą postawioną przez autora pana Kittela, że istnieje związek jakiś bliższy niż przypadkowy czy powierzchowny pomiędzy obydwoma osobami. Zresztą pan Górnikiewicz, co jest ciekawe, w tej wypowiedzi w reportażu nie zaprzeczył, że zna tego Górala i mało tego, nie zaprzeczył, że zna jego przeszłość kryminalną. Więc to jest tym bardziej moim zdaniem niepokojące, że utrzymywał tak bliskie, jak wynika z tych zdjęć, relacje z człowiekiem, który został skazany, jak powiedziałem, za morderstwo, za udział w morderstwie, o czym mówił reportaż. Jeżeli Rada Miejska tutaj będzie zwlekać z zajęciem stanowiska, to nasze stowarzyszenie zastosuje drugą ustawę o tak zwanym obywatelskim projekcie uchwały. 300 obywateli w przypadku miasta Tarnowa, 300 mieszkańców tego miasta może wystąpić z projektem uchwały. I taki projekt uchwały składa się do Rady i ten projekt uchwały musi być przegłosowany przez Radę. I zobaczymy, jak się zachowa wówczas Rada. Chcę jeszcze powiedzieć rzecz, która dotyczy naszej tu lokalnej społeczności, że jako Stowarzyszenie Uczciwość wpadliśmy na taki pomysł, aby stworzyć kolejne centrum. Jak panowie wiecie, istnieje Centrum Dialogu, istnieje Centrum Równości, jeszcze jakieś inne centrum ma powstać, a my chcemy stworzyć Centrum Monitoringu Samorządu.
I ono będzie prezentowało wyniki swoich badań na stronie zjednoczenidlatarnowa.pl. Każdy radny będzie tam zaprezentowany i jego sposób głosowania w ciągu 5 lat nad ważnymi uchwałami. Chcielibyśmy, aby przez te 5 lat każdy radny mógł być oceniony nie na podstawie tego, co mówi, tylko jak głosuje w konkretnych sprawach, tak żeby mieszkańcy Tarnowa mogli sobie wyrobić zdanie na temat każdego radnego za 5 lat, kiedy będą wybory, a może wcześniej. Bo nie wiem, czy panowie pamiętacie, że nierozpatrzony jeszcze jest wniosek o unieważnienie wyborów i tutaj może być różnie. Ja swego czasu parę lat temu doprowadziłem do unieważnienia wyborów w jednym z okręgów tarnowskich właśnie w wyborach samorządowych i według mnie są przesłanki, aby twierdzić, że te wybory mogą zostać unieważnione. No i druga sprawa, nie wiadomo, jak się zakończy śledztwo, które prowadzi prokuratura okręgowa w Krakowie. 27 lutego ówczesna zastępca prokuratora okręgowego w Krakowie pani Maria Zembala poinformowała mnie, że śledztwo zostało przedłużone do 16 maja, czyli kilka dni temu zakończyło się. Mówimy o śledztwie na wniosek, czy po zawiadomieniu rektora Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie pana Mazura, który obecnie jest wiceprezydentem Krakowa i który skierował zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez dwóch pracowników. I to się rozstrzygnie, to się już rozstrzygnie, czy prokuratura umorzy to śledztwo, czy też będzie akt oskarżenia. Jednym ze zwolnionych czy zdymisjonowanych pracowników, jak panowie pamiętacie, był pan Jakub Kwaśny. No i z ciekawością na pewno będziemy obserwować, jak się zakończy to postępowanie, czy zostanie ono umorzone, czy też nie. To by było na tyle. Dziękuję bardzo. Jutro przewiduję swoje wystąpienie w sprawach petycji na sesji Rady Miejskiej i bardzo jestem ciekaw, czy pani przewodnicząca Małgorzata Mękal będzie próbowała zamknąć mi usta, nie dopuszczając mnie do głosu, czy też będę mógł powiedzieć kilka słów jako mieszkaniec miasta Tarnowa. Dziękuję bardzo.